Przodem w tą stronę. Tak?
Tak może być, szefie?
Powiedzmy.
<laughs>
Wziąłem czarną i pomarańczową.
Nie ma sprawy.
Ściągnij kurtkę. <laughs>
Trzeba by zainformować widzów, że przyjechałeś do mnie o siódmej trzydzieści.
No. Zrobilibyśmy wcześniej zdjęcia, ale...
Dawno mnie tak nie po... Co?
Wcześniej byśmy zrobili zdjęcia, ale...
No ale akumulator padł w golfie.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, ja sobie najpierw ustawię ten jeszcze.
Czekaj, cyknę światło, żeby nie świeciło. E, wyglądasz mi na zawodowca, no. O kurde! Przykład fotografa. Wyglądasz, jakbyś z, z gnata jakoś mierzył. <laughs>
Weź te flary.
A, a gdzie ja mam wziąć?
Żeby nie było.
Ja już czuję, jak zmarznę. <laughs> O kurde, kurtka mi spadła. A, myślałem, że, że większy ten kamień jest.
Ja pierdzielę.
Coś.
Jeszcze się zesikasz.
<laughs> Dobra, z racami będzie petarda. Tylko nie rozmasz mi znowu. Dwie na raz?
Czekaj.
Spoko, bo wiatru nie ma.
Czekaj jeszcze.
Cyknij testowo teraz.
Ale no teraz pani. Się nie wypłacisz. <laughs>
Dam ci się golfem przejechać i będziemy kwita. <laughs> Gotowy?
Ale nie rozkładaj tak, weź ją tak do góry. W lewą rękę.
No ale to dwie na raz?
Nie, jedną, pomarańczową.
Dwie na raz odpalimy.
Nie, jedną. Weź pomarańczową na...
Kurwa, z tobą się dogadać.
Weź pomarańczową.
<laughs> Już, już mnie wkurwił.
W lewej ręce, żeby tam szedł dym.
<laughs> A skąd wiesz, którą będzie szedł?
No pójdzie w tamtą na pewno.
Wieje tak?
Tak. Patrz.
No to, to, to schowam ją tu. Gotowy?
No.
To lecimy.
Daj ją już, nie daj.
To tu ją dam nade mną, żeby leciała.
Nie, w tamtą.
Poczekaj, niech ona się roz ten.
Drugą daj. Drugą, drugą rękę. Bliżej kłada, bliżej, tu, tu, tu.
Ciebie zadymiło.
Kury.
No.
Dawaj, dawaj. Dawaj teraz patrz. Koniec. Granat! <laughs> Siadło coś?
Czekaj.
Jak na darmo. Dymu nie widać, człowieku.
Widać wszystko. Czekaj. O, to jest fajne.
No klikaj dalej.
<laughs> Dymu nie widać. <laughs> Flara zmarnowana, chuj nie zdjęć. W tamtym brak nie jest.
<laughs> A ten i tak będzie flarę, będę miał nad, nad, nad kadrem.
Czekaj, odsuń się.
Albo dwie odpalimy. Tylko tu...
Ej, patrz, jakie tu zdjęcia wychodzą.
No ale jak ja tam mam stać? Dawaj czarną odpalę.
Weź po prostu na nim usiądź.
Albo do wydechu wsadzę.
Dobra, dawaj, no. No dawaj do wydechu.
No tak, a jak mi wpadnie? No ale to nie tą, tą bez sensu, czarną.
Tak, i ona cię zadymi całego.
O, idealnie.
No. Mówiłem.
Tyś mówił. A da... odpalimy jeszcze jedną, kolorową jakąś. Wezmę jeszcze jedną. Niebieskie są fajne. Ja zbankrutuję przez tego Pawlika. Lecimy?
No. Szybko, dawaj. Chodź na ten uwaga.
Ale fajnie to wygląda. Poczekaj.
Ale tu żeś mi zadymił.
Dawaj! Ech.
No zadymił mnie.
No.
Wyszło więcej. Ale dojebane są te foty. Patrz, jak kładziesz tutaj ładnie.
Kurde, fajnie, no.
Tylko trzeba będzie brzuch w Photoshopie.
<laughs> Jaki brzuch.
Widzowie, jak chcecie profesjonalną sesję, to zapraszam. Podlewski Foto Studio Więcki.
<laughs> Ale trudna nazwa by to była.
Ej, ale patrz, jakie kolory, widzisz to, dziecko?
No. No, jak ja widzę te zdjęcia niektóre twoje.
No bo to się...
O!
Ja. Ja.
Było warto wstać o siódmej dzisiaj, w sobotę.
Ej, ale fajna fota. A jak mnie nie oznaczysz małpką, to cię normalnie...
No, no to wbijajcie widzowie na Insta sobie zobaczyć foteczki. Suba zostawcie łapę w górę. I siemano. Chcesz jeszcze coś do widzów powiedzieć?
Wbijajcie na mój Instagram Podlewski.
Co? <laughs>
Podlewski Instagram!
Co mówiłeś?
Trzymaj, weź.
Ty weź, ja kurtkę sobie wezmę. Bo nie było słychać, powtórz jeszcze raz.
A co mam powiedzieć?
No co chcesz?
Także widzowie, wbijajcie na kanał Podlewski oraz Instagram Podlewski.
Wypikam to. Siemano widzowie. <laughs>
Czekaj, ja zakończę film. Pozdro.
Ja, serio? Ja ale mi zepsułeś film.
Ej, ja jak Menel wyglądam w tej czapce.
No ty, ty wyglądasz, jakbym cię znalazł pod sklepem.
Ej, umiesz tak? Patrz, ja bym mógł na Fame M M A.
Tak, chyba kurwa na Fame M M A mógłbyś posprzątać po tej gali.